Miasteczko Valentine nie widziało deszczu od trzech tygodni, a niebo wisiało blade i nieruchome nad ziemią, jakby wstrzymywało oddech. Pył wirował nisko wzdłuż ulicy, owijając się wokół butów i kół wozów. Przed salonem wzniesiono prowizoryczną platformę ze skrzyń i starych desek. Tłum zebrał się przed południem, niektórzy z nudów, inni ze złośliwości, a nieliczni ze srebrem w kieszeniach i pustką w oczach. Obserwowali szczupłego mężczyznę w poplamionej whisky marynarce, tasującego zniszczoną talię kart. Nazywał się Harland Creed i nie był typem człowieka, który czekał, aż nieszczęście go znajdzie. Ciągnął je za sobą jak rozklekotany wóz wypełniony długami i córkami. Trzy silne dziewczyny, wykrzykiwał. Jedna do gotowania, jedna dla mężczyzn, jedna do śpiewania ci do snu, jeśli twoja dusza jest wystarczająco zmęczona. Dziewczyny stały po jego prawej stronie, każda jak posąg wyrzeźbiony z innego rodzaju smutku. Najstarsza Molly miała skrzyżowane ramiona, podniesiony podbródek, ostre i niezmrużone oczy. Nosiła swój ból jak zbroję. Obok niej June wyglądała na, na wpół dziką, jej palce zaciśnięte w pięści, szczęka drgająca od niewydanego ognia. Mabel, najmłodsza, stała krok za nimi, ze szklistymi oczami, nucąc coś, czego nikt inny nie mógł usłyszeć. Z drugiej strony placu mężczyzna obserwował z cienia wozu. Nazywał się Thomas Granger i większość ludzi znała go tylko przelotnie. Człowiek z Pinewood Ranch za Red Hollow, ten, który rzadko przyjeżdżał do miasta. Jego broda była prześnita wczesną siwizną, ramiona szerokie, ale zmęczone. Trzej dorośli synowie siedzieli za nim na pace wozu, wiercąc się niespokojnie. Thomas nie przyjechał na aukcję. Przyjechał po sól, gwoździe i dwa funty kawy. Obserwował, jak spojrzenie Molly przesuwało się po tłumie, spotykając oczy, prowokując kogoś, by spróbował. Warga June wykrzywiła się na mężczyznę, który śmiał się zbyt głośno. Mabel mrugała na słońce, wargi wciąż poruszające się z jakąkolwiek piosenką, którą niosła samotnie. Najmłodsza dziewczyna wyglądała jak siostra jego zmarłej żony w wieku trzynastu lat. Cienka w kościach i delikatna, ale nie kruchą, po prostu zmęczona. Głos Harlanda rozległ się ponownie. Nie udawajmy, że długo pozostaną dziewicami. Równie dobrze możecie je wziąć, zanim zrobią to właściciele salonów. Zaczynam licytację od piętnastu dolarów za sztukę lub czterdzieści dolarów za całość.
Zapadła cisza. Nie taka, która opada naturalnie, ale taka wyciągnięta z pomieszczenia jak oddech wyssany z płuc. Thomas zszedł z wozu. Jego buty wzburzyły pył, gdy szedł powoli i celowo, mijając mężczyzn z miasta, którzy nagle uznali swoje buty za godne zbadania. Nie odezwał się, dopóki nie dotarł do platformy. Odwiąż je, powiedział po prostu. Harland zamrugał. Co? Odwiąż swoje córki i zejdź z tej platformy, zanim nie walnę cię w przyszły tydzień. Kim ty do diabła myślisz, że jesteś? Człowiekiem, któremu dość tchórzy sprzedających to, co złamali i twierdzących, że jest wciąż całe. Odwrócił się do tłumu. Wszyscy przyszliście oglądać. Mam nadzieję, że zadławicie się tym, co zobaczyliście. To nie jest scena, a one nie są bydłem. Ręka Harlanda drgnęła w kierunku jego marynarki, ale spojrzenie Thomasa wylądowało jak lufa strzelby. Hazardzista zachwiał się, potem splunął na deski i cofnął się. Thomas spojrzał na Molly. Jesteś wolna, by odejść, ale jeśli nie masz dokąd iść, mam dom z pokojami, które nie przeciekają. Mam synów, którzy potrafią trzymać się z boku i zupę, która nie robi się rzadka. Nie będziesz mi nic winna. Oczy Molly zwęziły się. Dlaczego? Bo ktoś powinien go powstrzymać dawno temu i dlatego, że nie mam nic do zyskania, stojąc tutaj. Przez chwilę nic się nie poruszało. Potem Molly zeszła. Jej siostry poszły za nią, Mabel wciąż nucąc. Weszły na tył wozu. Żadna z nich się nie odezwała. Thomas nie oglądał się za siebie. Na ranczu ganek lekko opadał od wieku, ale był czysty. Żółty pies zaszczekał raz i zamachał ogonem. Thomas pokazał im dom. Jeden pokój dla każdej dziewczyny. Łóżka pościelone, okna zamknięte. Nic wymyślnego, mruknęła June. To więzienie czy przysługa? Cokolwiek potrzebujesz, żeby było, odpowiedział Thomas. Tej nocy spał w stodole. Następny ranek nadszedł miękko z bladym światłem. Molly stała przy piecu, wpatrując się w nierozpalony piec. June była już na zewnątrz, kopiąc kamienie. Mabel siedziała w kącie z tępą łyżką i blaszanym talerzem, stukając w niego delikatnie jak w bęben. Thomas stanął w drzwiach. Będziecie miały własne pokoje, bez zamków. Nikt nie wejdzie bez pukania. Jeśli będziecie czegoś potrzebować, możecie zapytać. Molly spojrzała na niego. A czego ty od nas oczekujesz? Niczego, czego nie chcecie dać. To dlaczego? Dom był pusty. Potrzebowałyście go. Dziewczyny przeszły przez dom. Molly znalazła swój pokój przy wschodnim oknie. June wzięła najmniejszy pokój, może z upartości. Mabel wybrała ten z wyblakłym rysunkiem przypiętym do ściany.
Chłopcy trzymali się z boku. Levi obserwował z dystansu, zawsze pracując, rzadko rozmawiając. Mark próbował być przyjazny, ale był zbyt zdenerwowany, by być swobodnym. Caleb ledwo podnosił wzrok, gdy się do niego zwracano. Tej drugiej nocy Molly usiadła przy kominku i zapytała Thomasa: byłeś kiedyś okrutny? Nie drgnął. Nie. To byłeś kiedyś słaby? Jego oczy pozostały na płomieniach. Tak. Molly kiwnęła głową, jakby to czyniło go prawdziwym. Posiłki były cichymi sprawami. June starła się z Levim przy pierwszej rozmowie. Zostawiła swoje zabłocone buty na korytarzu. Poprosił ją, prosty jak deszcz, żeby je przeniosła. Prła, owadzisz to miejsce jak kościół, warknęła. Nie, powiedział, ale zbudowałem tę podłogę i chciałbym, żeby przetrwała. Jej szczęka napięła się, ale przeniosła buty. Później przyniosła dodatkowe podpałki bez słowa. Dom zaczął znowu oddychać. Czwartego dnia Molly weszła do stodoły. Obserwowała, jak Caleb pracuje przy belach siana. Zobaczył ją i upuścił widły. Przepraszam, wymamrotał, cofając się. Nie jestem grzechotnikiem, powiedziała. Wiem, po prostu poruszasz się cicho. Boisz się mnie. Nie, boję się powiedzieć coś złego. To nie mów nic. Stali w ciszy. Nie przeszkadzało jej to. Tego wieczoru Mark próbował zrobić żart przy kolacji. Coś o mule bycia mądrzejszym niż wszyscy trzej bracia razem wzięci. June niemal się uśmiechnęła. Mabel roześmiała się głośno po raz pierwszy. Rozległo się to przez stół, wysokie i czyste. Później tej nocy Molly minęła Thomasa na ganku. Nie zapytałeś, co się stało z naszą matką, powiedziała. Pomyślałem, że jeśli chcesz, żebym wiedział, powiesz. Sprzedał ją pierwszą. Mężczyźnie w Kansas. Nigdy więcej jej nie zobaczyłyśmy. Przykro mi. Przestałyśmy być przykre dawno temu. Zaoferował jej ptaka, którego wyrzeźbił tej nocy. Gołębicę. Prostą, niedokończoną. Wzięła ją bez słowa. Nadeszła wiosna, nie z trąbą, ale szeptem. Topniejący śnieg, spływający leniwie w dół wzgórz. Strumień puchnący akurat wystarczająco, by znowu śpiewać. W domu Grangerów zmiana przyszła równie powoli. Molly zaczynała swoje poranki miotłą, zamiatając korytarz od tyłu do przodu bez pytania. June wychodziła na stopnie ganku o zmierzchu, ostrząc noże powolnymi, celowymi ruchami. Mabel zamieniła schowek w miejsce tylko dla siebie, rozwieszając nici po ścianie, wplatając kawałki tkaniny w coś nienazwanego.
Był środek kwietnia, gdy studnia wyschła. Thomas stanął nad nią pewnego ranka z wiadrem wyciągniętym z niczym oprócz piasku i żalu. Do południa utworzył się łańcuch wiader, przemierzający ścieżkę tam i z powrotem z rytmem konieczności. Tego wieczoru Molly spojrzała na Thomasa i powiedziała: powinniśmy wykopać kolejną studnię. Tak myślisz? Kiwnęła głową. Pomogę. Ja też, powiedział Lewi. Następnego ranka rozpoczęło się kopanie. Powolna, spocona, uparta praca. Molly nie wahała się, pracowała obok Lewiego, z podwiniętymi rękawami, związanymi włosami, pęcherze na rękach bez drgnienia. W południe Thomas przyniósł chleb i jabłka. Budowałaś kiedyś coś? Zapytał ją Lewi. Raz. Szopę. Zawaliła się. Uśmiechnął się. To masz dobry początek. June poprosiła Marka, żeby nauczył ją, jak prawidłowo osiodłać konia. Spędzili popołudnie w zagrodzie. June przeklinała pas, przeklinała upał, przeklinała pył, a potem w końcu się roześmiała. Nie głośno, nie beztrosko, ale prawdziwy, niestrzeżony dźwięk. W środku domu Mabel zaczęła gotować. Początkowo były to spalone ziemniaki i suchy chleb kukurydziany. Potem przyszły miękkie jajka, kwaśne szarlotki, ciepłe bułeczki, które smakowały jak wspomnienie. Kaleb kręcił się coraz więcej każdego dnia, oferując przyniesienie mąki, rozłupanie drewna, noszenie wiader. Nie musisz pomagać, powiedziała kiedyś. Chcę, odpowiedział. Nowa studnia powstała w sześć dni. Gdy woda w końcu wypełniła dno, ciemna i stała, Molly oparła się na swojej łopacie i uśmiechnęła. Nie myślałeś, że wytrzymam, powiedziała. Nie myślałem nic, powiedział Levi. Po prostu miałem nadzieję. Nadzieja jest niebezpieczna. Poddawanie się też. Tej nocy wszyscy siedzieli razem przy kolacji, bez wyznaczonych linii, bez spuszczonych oczu. Gulasz był ciepły, bułeczki złote. June podała sól Markowi bez słowa. Mabel odłożyła widelec delikatnie, złożone ręce, zadowolona. Thomas podniósł swój kieliszek. Za wodę. Roześmiali się. Potem przyjechał jeździec. Przyjechał we wtorek tuż przed zachodem słońca. Wiatr zmienił się, ostry z zapachem, którego nikt nie lubił. Pot, tytoń i olej do broni. Thomas wyszedł pierwszy. Jego synowie stanęli za nim. Dziewczyny pojawiły się powoli w drzwiach, ręka Molly i instynktownie sięgająca do tyłu, by ustabilizować Mabel. Jeździec pochylił się do przodu.
Szukam tego, co moje, powiedział. Harland Creed zdjął kapelusz i splunął w ziemię. Myślisz, że zapomniałem? Myślisz, że mogłeś po prostu odejść z nimi, jakby były twoje do zatrzymania? Odeszły od ciebie, powiedział Thomas. Wciąż są moje według prawa. Nie, nie są. Harland uśmiechnął się szyderczo. To nie jest sala sądowa, przyjacielu. To prawda, to dom. Nie jesteś tu mile widziany. Molly wystąpiła do przodu. Nie jesteśmy twoje, nie jesteśmy na sprzedaż, nie idziemy nigdzie. Harland spojrzał na nią, potem na dom. Myślisz, że ta mała aranżacja coś zmienia? Nie, powiedziała Molly, ale czyni nas wolnymi. Levi wystąpił do przodu, twarz twarda. Powiedz to jeszcze raz. Thomas podniósł rękę, powstrzymując następny krok Lewiego. Zapytam tylko raz. Odjedź. Harland zsiadł z konia powoli. Rewolwer pozostał w kaburze, ale jego ręka zawisła. Myślisz, że jestem sam? Ze szlaku nadjeżdżało dwóch kolejnych jeźdźców. Konfrontacja rozciągnęła się długo i cicho. Potem z oddali rozległy się kopyta. Kolejny jeździec nadjeżdżał szybko. To był szeryf. Zatrzymał się gwałtownie obok Harlanda. Coś, o czym powinienem wiedzieć? Zapytał. Ten człowiek ukradł moje córki, powiedział Harland. Szeryf spojrzał na Thomasa, potem na Molly. To prawda? Nie, powiedziała Molly. Odeszłyśmy. Sprzedawał nas na skrzyni przed salonem. Ten człowiek zaoferował nam bezpieczeństwo. Nic więcej. Szeryf wyglądał starzej niż jego odznaka. Podrapał się po brodzie, potem spojrzał w kierunku Thomasa. Przyjąłeś je? Otworzyłem swoje drzwi. One weszły same. Szeryf odwrócił się z powrotem do dziewczyn. Chcecie zostać? Tak, powiedziała Molly. To nie mam powodu, by je przenosić. Harland wystąpił do przodu, wściekły. Stajesz po ich stronie? Staję po stronie tego, co mówi prawo, a prawo nie uznaje córek za zabezpieczenie długu. Szeryf przerwał mu spojrzeniem. Powiesz jeszcze jedno słowo, Harland, a zamknę cię za publiczne groźby i wtargnięcie. Warga Harlanda wykrzywiła się. Odwrócił się do swoich ludzi, warknął coś pod nosem. Potem ponownie splunął w ziemię, odwrócił się do konia i dosiadł. To nie koniec, powiedział. Thomas nie mrugnął. Tutaj już tak. Odjechali. Szeryf zawahał się przez chwilę, potem dotknął kapelusza. Masz tu ciężki spokój, Thomas. Nie strać go. Nie stracimy. Później, gdy lampy zostały zapalone i stół obiadowy znowu pełen, nikt nie mówił o człowieku z pistoletem. Rozmawiali o studni i sadzeniu i klaczy, która miała źrebić w przyszłym tygodniu.
Po kolacji Thomas siedział na ganku, nóż w ręku, znowu rzeźbiąc. Molly dołączyła do niego. Po raz pierwszy nie trzymała skrzyżowanych ramion. Myślałam, że skończyłam wierzyć w mężczyzn takich jak ty, powiedziała. Nie musisz we mnie wierzyć. Po prostu uwierz, że drzwi są wciąż otwarte. Dni, które nastąpiły, osiadły nad Granger Ranch jak miękka kołdra, znoszona, ale ciepła. Wiosna dojrzała. Dziewczyny wpadły w swoje role nie przez wymaganie, ale przez rytm. Chłopcy nie unosili się już z ostrożnością, ale szli obok nich ramię w ramię. Molly zajęła się ogrodem. Sadziła bez mówienia, kopała z celem i podlewała z czułością kogoś, kto kiedyś był zostawiony suchy zbyt długo. Caleb przychodził do niej najczęściej teraz, cichy jak zawsze, ale jego ręce oferowały więcej niż pomoc. Levi naprawił kurnik po raz trzeci tego tygodnia. June powiedziała, że był obsesyjny. Odpowiedział, że zawiasy były uparte. Przewróciła oczami, ale pozostała blisko, zawsze w odległości pięciu kroków. Mabel śpiewała teraz, nie dla innych, po prostu dla wiatru, dla studni, dla chleba, który ugniatała przed świtem. Mark stworzył jej małą harfę z wierzby i nici. Grała na niej źle przez dni, ale zawsze z radością. To Molly pierwsza poruszyła ten pomysł. Stała na ganku po kolacji ze skrzyżowanymi ramionami. Jesteśmy tu od miesięcy i nie jesteśmy już gośćmi. Nie chcemy odejść. Czy to prawda? Wiem, powiedział Thomas. Chciałybyśmy porozmawiać z tobą, ze wszystkimi wami. Sześcioro z nich siedziało przy stole. To June przemówiła pierwsza. Chcę poślubić Lewiego. Nie dlatego, że mnie uratował, nie dlatego, że mu coś winnam, ale dlatego, że traktuje mnie, jakbym nie była zepsuta. Thomas kiwnął głową raz. Mark chrząknął. Chciałbym zapytać Mabel. Jest młoda, powiedział Thomas. Zaczekam, jeśli będę musiał. Mabel uśmiechnęła się i ścisnęła jego rękę. Nie chcę, żeby czekał. Thomas spojrzał na nią. Jesteś pewna? Tak. Sprawia, że świat jest cichy. Potem przyszła Molly. Sięgnęła po rękę Caleba i trzymała ją. Spędziłam lata myśląc, że miłość musi być zarobiona przez ból. Ale Caleb, on nigdy nie prosił mnie, żebym była czymkolwiek. Po prostu pozwolił mi być. Caleb zarumienił się, potem szepnął. Ona już jest wszystkim.
Thomas oparł się. Nie potrzebujecie mojego pozwolenia, ale macie moje błogosławieństwo. Pobrali się pod topolami. Całe miasto przyjechało. Większość nie z życzliwości, ale z ciekawości. Ceremonia nie była wymyślna. Nie było koronkowych welonów ani srebrnych pierścieni. Suknie były uszyte przez Molly i Mabel, proste i miękkie. June nosiła swoje buty. Mabel nosiła polne kwiaty w swoim warkoczu. Thomas stanął przed nimi, nie jako kaznodzieja, ale jako świadek. Widzieliście się nawzajem w najgorszym stanie. To ma większe znaczenie niż jakakolwiek obietnica złożona przy świecach. Jeśli możecie kochać po tym, jak pył opadnie, możecie kochać przez wszystko. Śluby były proste. June obiecała nigdy nie pomylić ciszy ze słabością. Levi obiecał mówić tylko wtedy, gdy jego słowa były godne. Mabel obiecała śmiech nawet w ciężkie dni. Mark obiecał obecność nawet wtedy, gdy wiatr ciągnął za jego stary niepokój. Molly obiecała tylko prawdę. Caleb obiecał nigdy nie ukrywać się przed jej prawdą. Pocałowali się nie jako obcy spotykający się w nowej skórze, ale jako ci, którzy już zbudowali życie. Tej nocy ranczo świeciło. Latarnie wisiały z drzew. Muzyka skrzypiec kołysała wiatrem. Mabel tańczyła boso. June rzuciła Lewiemu wyzwanie na wyścig. Molly stała pod gwiazdami, Caleb obok niej, jego ręka spoczywająca lekko na jej plecach. Thomas siedział na ganku, fajka w jednej ręce, kubek w drugiej. Mark usiadł obok niego po chwili. Dobrze zrobiłeś, powiedział Mark. Po prostu otworzyłem drzwi. Czasami to wystarczy. Molly wyszła sama na zewnątrz, trzymając coś owiniętego w płótno. Podeszła do Thomasa i położyła to na jego kolanach. Odwinął to powoli. To była cedrowa gołębica, którą wyrzeźbił, teraz pomalowana na biało, jej skrzydła wyrzeźbione kwiatami. Chciałyśmy, żebyś to miał, powiedziała. Spojrzał na nią, oczy nieczytelne. Utrzymałeś nas przy życiu, ale więcej niż to, dałeś nam miejsce do bycia. Przesunął kciukiem wzdłuż skrzydeł. Wy też mi coś dałyście, powiedział. Czekała. Powód, by dokończyć to, co zacząłem. Usiadła wtedy obok niego, oboje obserwując latarnie migoczące w drzewach jak gwiazdy złapane w gałęziach. Ganek zaskrzypiał, gdy inni dołączyli. Mabel oparła się o balustradę, szarpiąc swoją harfę. June przyniosła resztki ciasta. Caleb zasnął na górnym stopniu. Levi drzemał obok niego. Mark nucił starą piosenkę pod nosem.
Nikt nie powiedział słowa dom. Nie musieli. Był tam w każdym oddechu, każdym dotyku, każdym ślubie wyrzeźbionym w powietrzu i trzymanym mocno przez życzliwość. Wiatr zmienił się ponownie, teraz łagodniejszy, jakby sama ziemia wydychała. W świecie, który kiedyś je sprzedał, wątpił w nie, łamał je, tutaj stały, niekupione, niepobite, ale kwitnące razem. I na tym cichym ganku, pod niebem zbyt szerokim dla słów, przeszłość w końcu ustąpiła miejsca spokojowi.